Śpisz z różańcem i
No i dwie giwery.
Wiesz, to jest bezpieczeństwo, no i to jest, i to jest bezpieczeństwo.
z giwerą.
I to jest bezpieczeństwo.
Czyli podwójne bezpieczeństwo.
Pan Jezus zawsze musi dbać o nas.
Krzysztof, często korzystasz z basenu? Kąpiesz się, pływasz?
Bardzo często.
Codziennie?
Chciałbym tego, żeby mój syn myślał bardzo podobnie jak ja, żeby mój syn kontynuował moje dzieło. Jak widzicie, figura Krzysztofa Rutkowskiego.
Bez zarzutu.
Bez zarzutu.
Nienaganna. To jest nasz członek rodziny. Jest idealna.
Czyli taka córka.
Ale dokładnie. No.
Żona boi się o ciebie w ogóle, jak no bo masz taką niebezpieczną pracę.
Wielki powrót programu Politycy od Kuchni.
Ujawnimy najbardziej prywatne sekrety najważniejszych polskich polityków.
Jesteśmy w domu słynnego detektywa Krzysztofa Rutkowskiego.
Oj, będzie się działo!
Zapraszamy.
Dzień dobry.